Witam, cześć. Może jakiś sparring na Arquela? I myślę, że dostanę ostro w pierdol, ale mógłbym zagrać z Arquelem. Ja jestem umysł anty do FIFA. Coś mi mózg nie współpracuje z tą grą. Tak, z tą wyjątkowo. Także możemy zagrać sparring. Paczki z... A, nagrody są za siódmą dywizję! Bo wbiłem wczoraj siódmą dywizję ostatnią grą i teraz dziś nagrody są do odebrania. Zaraz odbiorę. Ale co ja dostanę za siódmą dywizję? Ślinę na twarz, co najwyżej pewnie. To jest niska dywizja, za to nie ma za dobrych nagród. Ile jeszcze tej Fify? Ja wiem. Stream 1, 2, 3, czyli pewnie niebawem obstawiam. Największa z dostępnych paczek, 30 kart zawiera. Dwie megapaki i dwie zwykłe złote paki. To lecimy. Pierw najgorsze. Co to? PS? Nie znam flagi? O Jezus Maria, weź. No i teraz dwie najlepsze megapaczki za nagrody w dywizjach. Dawaj, pierwsza, lecimy. Niemcy. Müller? Co to? Goetze. Ale gówno, Boże święty. Solidne całkiem gówienko. Znaczy nie solidne w sumie. Dobra, ostatnia. Daj mi walkout. O, ty, co to? O kurwa. Manchester City SP i jakiś kolor jest. Ty, walkout, jest walkout! 8-8, zaraz będzie drugi. Tylko nie wiem kto, bo się nie ładowało. Kto to? Kurwa, czemu nie Haaland jak Krzysiowi? No, Grimaldo 90 tempa. <laughs> Nie no. Niewymienne, to jest i to nie jest Premier Liga. <laughs> Nie. Zajebisty są, ale co ja z tym zrobię? Grimaldo, ile on warty normalnie? 70 tysięcy. To z ławy może wchodzić Grimaldo, na ławę będzie.
Chłop wydaje 20.
Zacząłem grać w ogóle w tą Fifę, to myślałem, że będę koksem. Przegrywałem 3/4 meczy wszystkie jako joker.
No, ja to podobnie. Win ratio mam na poziomie tak z 15%, 20% może.
No.
O.
Jest naprawdę mega ciężko. Ja myślałem, że jak ta FIFA będzie miała oficjalną premierę, będzie lżej. Chuja. Tak samo ciężko jest.
Też tak, <laughs> dokładnie to z tymi samymi nadziejami się kierowałem, ale niestety.
No.
Dobra, powodzenia dla Krzysia. No, pierdolamy się. Zobaczymy. Pokaż, jaki skład ma cały.
Przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji.
Martinez, Ruben Dias, Lamptey.
Grad bramek.
Kurwa, jaki on ma skład dobry.
Prosimy nie odchodzić za daleko. Emocje gwarantują.
Ale nudny <laughs> mecz.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą.
Się nic nie dzieje.
Piłka trafia do Haalanda.
Gol.
Tak, proszę Państwa, pierwsze trafienie.
I chuj.
Kvaratskhelia. Uwaga, teraz Haaland.
Gol.
Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu.
Bez szans. Ja już mi łeb siadł.
Teraz okazja przed nim. Zrobił to!
Nie wiem, komu podawać. Z połowy własnej nie mogę wyjść.
Waran. Uwaga, prostopadłe zagranie. Tak, gol!
No nie odrobię.
Ale niestety. I teraz skuteczne wybicie piłki.
Koniec. Halo, BO3 gramy?
Halo. Wiesz co, lecę, bo mam fryzjera, ale fajnie się grało, wbrew pozorom nie było tak źle.
<laughs>
Tam widziałem, dobiegi robiłeś, przerzucałeś.
No pierwsza połowa jeszcze była git, ale tak bez pomysłu. Nie wiadomo, co zrobić, żeby to wprowadzić do przodu.
Ja też mam to, że na początku też się gubiłem, przez jak z tobą grałem. Tak nie mogłem przejść tej bramki, ciasno było, ale no trzeba nauczyć się dryblować w polu karnym, wiesz.
O. A ja kompletnie prawa gałka to nieznajoma sztuka dla mnie.
Tak jakby. Ale nawet L1 jest krótki dribbling i możesz takie jakby krótkie zwody robić. To możesz sobie potestować.
A, no.
Nie no, to jest też...
To wiem, że piła przy nodze jest.
Ale spoko się grało.
Zaktualizować opis sprzętu pod Twitchem.
Ja lecę do fryzjera, bo zaraz mam wizytę, także dzięki i następnym razem jeszcze się zmierzymy, myślę.
Spoko, dzięki również za gierkę.
Pa, pa, hej.
Papa. Oj tak, kurwa. Przejebane, przejebane. Można iść na paczki. No Luki to już myślę, że bardziej na moim poziomie by był niż Krzysiu. On chyba też zaczął. O, N? No, PS. Dembele? Ty, Dembele? Kurwa mać. Hiszpania, SP. Putellas? Ty, Putellas? Może? Nie no, kurwa, Gavi. Putellas to chyba byłoby eventowe kolory by były. Dzięki kapce. Tak, tak, tak. A, no na pewno. To może jak Luki chciał grać 1 na 1, to może połączymy nasze chujowe siły i zagramy duo. A będzie rozpierdol, zniszczymy ich w pół. Mam ochotę wyjebać ten skład i nie grać już nigdy w życiu w FIFA, nawet dalsze edycje. Nigdy. Może coś lepiej nam pójdzie. <laughs> On będzie grał obroną i atakiem. Nie no, to tak nie działa, że się dzieli.
Bez końca, ale
Który?
Możliwe.
najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku.
Ja czerwony, ty niebieski chyba.
Tak więc
Nie, na odwrót,
Tak,
oglądajmy.
ja niebieski.
<laughs> ale to...
<laughs> Ty nie, to ty jesteś.
Nie, ja jestem niebieski.
A przed nami jedenastka
Ty. No,
No tak.
gospodarzy.
faktycznie. No tak, tak, tak.
Dostępu do bramki strzeli.
Bo tak czy
O!
Jeszcze się zgramy.
siak obrona musi się mieć na baczności.
Uwaga, będą prowadzić!
Pierwsza brama.
Ty!
Jest
Nice.
Dobra, <laughs>
gol!
<laughs>
chciałem się z nim łatwiej grać niż samemu.
O, jak szybko poszło! I teraz Rodrigo. Uwaga, piłka za plecy obrońców.
Kurde. Nie no, chłop lepiej <laughs> gra trochę.
I gol! Błyskawiczna odpowiedź!
Ale zobaczymy.
Coraz bliżej szesnastki rywali Mo Salah.
O!
Z takich akcji padają bramki.
Z finezji, ale na długi.
Rashford!
Ajajaj.
Ja nie wiem, co to jest finezja.
Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania.
Ja umiem tylko strzał klikać.
Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
To jest zwykły strzał, ale R1 trzymasz przy tym.
Odrobina więcej.
Dobra, i z finezją, z R1. R1 długi słupek. O kurwa!
<laughs> Ty, to nie jest to! To drugie w takim razie.
Nie no, R1, tylko chyba za mocno kółko poszło. <laughs>
<laughs>
Ojej. Oj nie, środkowego trzeba kryć.
A remisy nic nie dają, nie?
Nic. O, brama.
Nie.
Kurwa.
Ja się...
Zjebane. Ja mam wrażenie, że Onana jest zbugowany. To, co on robi czasami, to jest... O kurwica. No i...
Nie, nie.
O kurwa!
Jezu, <laughs> co on robi?
<laughs> Gol! Nice!
Jest!
1-0. Git. Nie, 1-1.
O jest.
Nie, Onana super. O kurwa, ale zapakował.
<laughs> Ale brawa, co jest?
No pusta bramka była. Onana jeszcze nie wrócił. Gorsze chwile ma. Oj, dobra, lecimy.
O jest.
Kurwa, może wyjdzie.
O jest. Dobra.
Pato. O nie! <laughs> No, kurwa. Miał jeszcze drugiego. Nie. <laughs> Jezu. Dobra, odzyskamy, spokojnie. Dopiero 403.
<laughs>
Lecimy. Oj, oj, oj. Będzie wrzuta groźna.
Nie jest za ciekawie.
Aj! No.
Dobra, sorry. To ja odjebałem.
Zaczyna się dominacja. O!
Oj, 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 oj.
To była ikona 90 overalla. I odskoczyła piłka. No i 4.
Dobra, chociaż jeden honorowy jeszcze.
<laughs> No, dla niego.
<laughs>
No nic no. Go next. No, mają zły skład. Generalnie powinniśmy ich zniszczyć.
Ej, bo widzowie mi zaczęli pisać po tym ostatnim openingu na skiny w sensie, że Demons dostał komornika.
<laughs> Nie dostał komornika.
I nie opuszczają.
Nie dostał. <laughs> Nie. Dobra, sanki. No, sanki też nie zadziałały. Nie wiem, no. Tak jak moje solo gry, to <laughs> wygląda mniej więcej podobnie. No i teraz się zemści. Nie! Nie, nie, nie. <laughs> Kurde. Dobrze, ostatnia obrona była. Środek będzie centrował chyba. Jaki bilans na razie? 0-3 chyba.
A nie było remisu?
Chyba nie. 2-9, Jezus. Jo pierdolę!
Ty! Ej, jaka akcja!
O, ładne. Ładnie nam siadło to. Nie tykaj obrońców, pomocnikami wracaj. O, gites.
Oj.
Obrońcy se poradzą tam. O, no. No i chuj z radzeniem. Dobra, nie jest źle. 1-1. To nie jest zły wynik.
No chociaż jest ta honorowa.
<laughs> Ale jeszcze, może on honorową strzelił. No, o. Jest!
Co jest?
Kurwa! Ale weszło. Dobra, wychodzę Onaną, zaskoczymy go trochę. Nie! Kurwa, no! Jasny gwint! No, nie dał się zaskoczyć. Ja pierdolę. Chryste panie. Myślałem, że mu wjedzie w nogi, no. I mu to jakoś wybije. Oj, nie te...
Oj.
Kurcze pieczone. Pomocnikiem, pomocnikiem.
Jak to weszło?
O, dobry kąt miała.
Jest!
Jest.
Ładnie, kurde, super.
Dobra, git.
Co on robi? Ty.
No nie gadaj nawet.
Jezu! I tyle męczenia się, żeby wyrównał jedną.
No.
O! No, dobra, odrobione. Teraz jeden na przewagę. Ładne podanie, super. O! On Henry! Nice! Dobra, 5-4.
Dobra, jest 5-4, no.
Ty, jest doliczony. Ostatnia akcja. Ostatnia akcja to jest. Dobra. Powolutku, nie spiesz się.
<laughs> Ej, dobra.
<laughs> Wygrana pierwsza. Walimy po tej sparring 1 na 1.
Możemy.
BO3. Nie umiem marszu pogrzebowego grać.
Ten?
O, kurwa, chwila.
Milon.
A, to sobie przypomniałem ostatnio, tylko sam początek. Oj, jeszcze raz. Nie, jednak nie pamiętam tego. Kurwa, no.
Gramy?
Ja gotów cały czas. Kurwa, jakie karty wziął. Dobra, mam nadzieję, że... Nie no, szanse są równe. Nie! Bramka. Jest.
Jest. <laughs> Ja pierniczę. Nie spalony? Kurwa, nie weszło.
Wszyscy widzimy teraz chorągiewkę w górze. Ach, tak blisko było to. Piłka teraz u Salaha.
Aj.
I bramkarz górą. Raul.
Jest.
Tak, to jest bramka!
Będzie wrzutka chyba. O nie.
Co wymyśli? Ma sporo opcji.
Onana!
Wyjaśniona sytuacja. Dobra. Teraz wspaniała okazja. Salah. Prostopadłe podanie. Szansa. Widzowie domagają się strzału.
Jest. Jest.
Bramka! Gol i znowu! Jest blisko bramki. Co wykombinuje?
Ej!
Słyszymy gwizdek.
Co jest, kurwa?
Będzie rzut karny. Prowadzą, ale po tym błędzie defensywy to się zaraz może zmienić.
Błagam, żeby zjebał. Ale Ronaldo stoi.
Sędzia podjęła teraz nieoczywistą decyzję.
No nie, no.
Wskazała na 11 metr, ale uzna... I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce.
Ja pierdolę, no.
Dobrze wykonana. To jedna z ostatnich okazji, żeby strzelić zwycięską bramkę. Ależ okazja teraz!
Jest.
Tak, proszę Państwa!
<laughs> 4-3.
Mamy
To jest ostatnia akcja.
Patrzę na zegarek.
Ślizg, kurwa!
To już może być ostatnia szansa na zdobycie gola.
Koniec, 4-3.
I to by było na tyle, proszę Państwa.
Ale blisko było. 3 dni w FIFA ile win? No co ci powiem, no. Takie jest życie.
Odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. Uwaga, Raul!
Karny!
No to mamy rzut karny. Rzut karny to nie jedyna kara, jaką otrzyma zespół. Kolejna rzecz to żółty karny. I piłka ląduje w bramce.
A, chciałem w środek strzelać. O kurwa. Ale dojebana wrzuta.
I Smith atakują z boku, mają mnóstwo przestrzeni. Da im teraz remis.
Ja pierdolę.
Bramka! Rashford dostał piłkę.
Jest.
Bramka! No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Mogą wyrównać.
Ja pierdolę.
Gol! Wyrównują.
Koniec. Znaczy koniec, nie koniec. Dogrywka chyba jest.
Putellas strzela! Jest bramka! Z rożnego w okolice jedenastki.
Nie, bramka.
Teraz do Wajrana. Teraz do Wajran. I gol!
Nie!
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Szansa! Czy przełamie impas?
Jebałem. To wygrywa, to wygrywa wszystko.
Dzień dobry.
Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką?
I gol.
Gol!
Z tego autu, co wybiłem misklikiem.
Pierwszy w meczu! Raul. Mogą wyrównać stan meczu. Raul gol!
Jezu.
Proszę Państwa!
I teraz na 2-1.
Piłkę ma Walker.
Co to obrońca robi?
Christopher Nkunku. To jest właśnie piękno.
Koniec gry, wjebałem BO3.
Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. I Rashford!
Nie!
Rashford! Dobra teraz obrona bramkarza.
Skurwysyństwo! Podaj, do kogo podaj? Jestem pierwszy na szpicy, ty mówisz podaj.
Do końca meczu już tylko minuta.
I skrzydełkiem.
Ma przed sobą sporo miejsca. Może zaatakować skrzydłem.
Nie umiem na to skrzydło grać. I chuj.
Przegrywają pod koniec spotkania. Teraz jeszcze sędzia zdecydowanym ruchem wskazała na 11 metr. Bramka w zasadzie przesądziłaby losy spotkania. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Koniec.
2-1. Nieźle wyszło. Kurde.
<laughs> Ale paraolimpiada, ty. Ja nie umiem strzelać karnych, zawsze środek.
O.
To gramy jeszcze jednego rankeda, czy już nie chce ci się?
Nie chce mi się, chyba przerwę robię. Tak mi się wydaje. Chociaż, kurde... Nie, nie chce mi się już. No, już mi styknie. Także dzięki za gierki, papa, miłej gry.
Ja sobie jeszcze pogram. Dzięki. No dzięki, nie? Sorry, że przegraliśmy tam z 8. Pewnie z mojej winy.
Nie no, co ty.
No co, fajnie było. Dobra, dzięki.
Fajnie było. Papa, trzymaj się.
Pa, pa.
Widzowie, dziś był ostatni dzień FIFA. Jebać tę grę. Nie gram już w to. Nigdy, mam nadzieję. Nie chcę już tej gry na oczy widzieć. Myślę, czy nie walnąć jeszcze quicksella całego składu. Chyba tak zrobię, żeby mnie nie podkusiło czasem wrócić. Zaczniemy od tego pana. Tylko, no boli troszkę, ale kurwa, będę w to grał? No nie będę już w to grał. Iwa, napisz jej co wtedy, to zagram jakimś brązowym. Koniec. Nie wrócę już. <laughs> Dobrze wydane pieniądze. Jasny chuj.
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli. Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
Ała, no troszkę.
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
<laughs> Chryste Panie. Nie wiem, chociaż tyle radości z tej gry. Jestem uwolniony. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci